Jeszcze tylko parę wiosen, jeszcze parę przygód z losem, jeszcze tylko parę zim i refrenem zabrzmisz tym. Wesołe jest życie, staruszka, wesołe jak piosenka jest ta.
Jeszcze dawna epoka mi się nie skończyła.
Gdzie stąpnie zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje.
Ciągle liczne podboje moje drogi znaczą.
Ha, ha. Gdzie stąpnie zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje.
Żaden tam Śmigus Dyngus. Sucha pościel była.
Ha, ha.
I dzisiaj bez pampersa taki ze mnie macho.
Może będzie się dotkniętym przez dla płci indyferentyzm, to nie znaczy jeszcze, rzecz miłych wrażeń nie da płeć.
Jeszcze wciąż mi daleko do ramola dziadka i mam myśli kosmate oraz z życia ubaw.
Wesołe jest życie, staruszka, gdzie spojrzy tam bóstwo co krok.
Wstałem rześki. Od razu patrzę, gdzie sąsiadka?
Tu biuścik zachwyci, tam nóżka, bo nie ten, bo nie ten już wzrok.
Dzisiaj także nie przyjdzie? To wredna jak buba.
Tu biuścik zachwyci, tam nóżka, bo nie ten, bo nie ten już wzrok.
Taka zołza, że nawet już się nie odezwie. W święta mi się zrobiła paniczną i bladą.
Jeszcze tylko parę wiosen, jeszcze parę przygód z losem i kłopotów będzie mniej, ach, cierpliwość tylko mniej.
Muszę drugą przygruchać. Niech będzie w rezerwie. Może obu mężowie w ten sam czas nie zjadą. Mało to politycznie być takim amantem i samotnie na wiosnę gubić się gdzieś w troskach.
Wesołe jest życie, staruszka, choć wczoraj zmoczyła go łza. Suchutki już dzisiaj wstał z łóżka, bo pamięć, bo pamięć nie ta.
Dwie naraz? Też obleci. Poradzę z tym fantem.
Suchutki już dzisiaj wstał z łóżka, bo pamięć, bo pamięć nie ta.
Wszak trójkąt to od dawna jest figura boska.
Wesołe jest życie, staruszka, wesołe jak piosenka jest ta. Gdzie stąpnie zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje. Ha, ha! Gdzie stąpnie zakwita mu dróżka i świat doń się śmieje.